Jak wygląda ścieżka do zawodu sędziego, adwokata, prokuratora, notariusza czy komornika? Jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam do oglądania. Ja nazywam się Katarzyna Łukasiewicz, jestem adwokatką i pomagam ludziom sprawnie przejść przez rozwód. Chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o tym, jak wygląda ścieżka prawnika do zawodu. No, jest to taka droga dość długa, chociaż postaram się ją opowiedzieć króciutko, żebyście wiedzieli, jak to faktycznie tam wygląda, ile ten prawnik musi się uczyć, w jakich szkołach pobiera nauki. No, jest tutaj trochę ciekawostek. Po pierwsze, każdy prawnik, czy to adwokat, czy to notariusz, czy to komornik, wszyscy jedziemy na początku na tym samym wózku, czyli odbywamy pięcioletnie, jednolite studia magisterskie. Czyli nie ma w moim zawodzie adwokata, nie ma czegoś takiego jak licencjat, a później studia magisterskie. Tak jak medycyna, tak i prawo to są studia jednolite magisterskie. Nie możemy ich podzielić na części. Więc jak zaczynamy, to już ugrzęźniemy <laughs> na tych studiach na 5 lat. Więc to jest taka ciekawostka na początek. Pięcioletnie studia magisterskie. Wszystkie zawody, że tak powiem, na razie uczą się razem. I jeszcze w toku tych studiów wybieramy to, co nas interesuje, odbywamy praktyki, czy to w kancelariach adwokackich, czy to w sądach, czy w ogóle w firmach, w jakichś działach prawnych, w urzędach i tam dopiero zaczynamy zastanawiać się na tych studiach, jaki zawód docelowo chcemy wykonywać. Muszę powiedzieć, że ja już rozpoczynając studia wiedziałam, jaki zawód chcę wykonywać docelowo, no bo pewne takie predyspozycje już człowiek ma, tak? Sędzia to jest trochę w naszym systemie prawnym taka osoba, która musi zachować taką twarz trochę pokorzysty. Teraz to się zmienia, procedura cywilna, procedura karna odrobinę się zmienia, ale kiedyś to było takie jednoznaczne z tym, żeby sędzia nie pokazywał jeszcze przez cały proces, po której ze stron się opowiada, które argumenty go przekonują, więc tutaj z moim charakterem trudno mi by było tak zachować taką bezstronność. Ja tu raczej potrzebuję widzieć, po której jestem ze stron. Jak raczej argumenty łatwiej mi znaleźć na korzyść jednej strony, niż tak miarkować je właśnie i rozsądzać. Identyfikuję się bardzo z problemami klientów, więc na sędziego bym się nie nadała. No ale właśnie ten zawód można po tych studiach wybrać. Można też oczywiście przez ten okres studiów, tak jak już mówiłam, dopiero myśleć, gdzie nasze miejsce by było najsensowniejsze, gdzie my się najlepiej byśmy odnaleźli po tych studiach. No i właśnie nadchodzi ten moment, kiedy wszyscy prawnicy, no, żeby skończyć ze studia, no to muszą oczywiście napisać pracę magisterską, obronić ją, no tak samo jak na każdych studiach magisterskich, nawet tych jako drugiego stopnia oczywiście. Więc kończymy studia, bronimy się i składamy dokumenty na aplikację. Oczywiście te osoby, które nie chcą odbywać aplikacji, no to mogą już na przykład iść do pracy gdzieś do urzędu, bo tam już ten tytuł magistra jest wystarczający. Ale jeżeli chcą wykonywać któryś z zawodów, można powiedzieć togowych, czyli adwokata, radcę prawnego, prokuratora, sędziego, notariusza czy komornika, to te wszystkie osoby muszą się po pięcioletnich studiach udać na aplikację. Każda z tych aplikacji, ona trwa około 3 lat. I te 3 lata będzie ta osoba nazywana po prostu aplikantem. Aplikantem adwokackim, aplikantem radcowskim, notarialnym, aplikantem komorniczym. Czyli my po zakończeniu studiów, my musimy złożyć dokumenty na aplikację. Oczywiście każdy z tych aplikacji, na każdej z nich jest egzamin wstępny. Czyli to nie jest tak, że sobie o, cyk, składamy dokumenty i to wszystko. My składamy dokumenty i czekamy, czy nas tutaj samorząd dopuści do egzaminu wstępnego. Egzamin wstępny, na przykład ten adwokacki, składa się, przynajmniej za moich czasów, składał się z 250 pytań i na jakąś tam określoną część z nich trzeba było odpowiedzieć prawidłowo. Przyznam, że już nie pamiętam na ile, chyba na 190 z 250 trzeba było odpowiedzieć prawidłowo. To jest ten sam egzamin wstępny jest na aplikację adwokacką i na aplikację radcowską. Dosłownie ten sam egzamin, mimo że pisany samorządy w różnych miejscach go piszą, czyli samorząd adwokacki gdzieś tam wynajmuje jakąś halę, bo to wielkie są te egzaminy, chętnych jest bardzo dużo, więc zazwyczaj na jakiejś hali są pisane te egzaminy, to jest test chyba jednokrotnego wyboru, z tego co pamiętam, ale nie jestem pewna, w każdym razie jest to test, egzamin w formie testu i tam te egzaminy, oprócz tego, tak jak mówię, że są pisane osobno dla każdego z tych samorządów, to one zawierają te same pytania, czyli egzamin wstępny nie jest taki sam, ale jest ten sam, te same pytania są tutaj wstępnie tu i tu, czyli na adwokackiej aplikacji i na aplikacji radcowskiej. No, jak już się szczęśliwie dowiemy, że zdaliśmy ten egzamin wstępny na aplikację, no to rozpoczyna się ta aplikacja. Tak jak już powiedziałam, Ona trwa 3 lata, praktycznie w każdym z tych zawodów prawniczych ona trwa 3 lata. Na przykład aplikacja sędziowska i prokuratorska, ona jest płatna, czyli aplikant dostaje jeszcze pieniądze za to, że tam tą aplikację odbywa, prawda? A co ciekawe, na aplikacji adwokackiej i radcowskiej to aplikant musi zapłacić za tą aplikację. Tam chyba kwota około 6 tysięcy złotych rocznie, czyli 3 razy po 6 tysięcy. Nie pamiętam też, czy wszyscy aplikanci sędziowscy i prokuratorscy otrzymują wynagrodzenie, czy jest to tylko część tych aplikantów otrzymuje, ale tak zazwyczaj jest, że tu jest płatna, tutaj jest płatna, ale to ty musisz zapłacić, czyli adwokaci muszą zapłacić, a tutaj sędziowie mają ten jakby taki już początek tego etatu, dlatego oni już otrzymują pewne wynagrodzenie, to też nie są kokosy, ale to tak mówię tylko jako taką w miarę ciekawostkę. No i po skończonej aplikacji następuje podejście do egzaminu końcowego. I jak tutaj o studiach niewiele wspominałam, bo jakoś nie czuję, żeby studia były jakąś wielką mordęgą, jakimś wielkim wysiłkiem, no trochę przykro mi to stwierdzić, to nie był taki wysiłek intelektualny, jaki bym sobie pewnie życzyła. Te studia są w większości przecież w Polsce prowadzone w takim stylu akademickim. To nie są takie studia jak za granicą, jak czytam o tych studentach za granicą, że jakieś projekty się robi, jakieś naprawdę fajne rzeczy, to raczej jest dość nudne. No muszę to przyznać, to jest takie nudne trochę opowiadanie o przepisach, ale no, to też zależy od wykładowcy, ale no, ten taki polot do nauczania niestety nie wszyscy wykładowcy posiadają i no, to takie przykre w sumie trochę, że tak mówię, ale no tak jest, no, te studia nie są takie ekscytujące, jakby się chciało. Natomiast jak już przejdziemy na tą aplikację, to tam co się dzieje, to tam jest naprawdę, tam jest trudno, interesująco, ciekawie, nie wiem, wesoło, strasznie smutno, już nie wiem jakie przymiotniki, tam to się zaczyna dopiero życie. Tak jakby, to bym powiedziała, że tak studia to jest taki spacer. No a aplikacja, szczególnie ta już na dalszych latach, a szczególnie ten egzamin końcowy, o którym tu już zaczynam opowiadać, no to już jest maraton połączony ze sprintem. Więc egzamin adwokacki, ten końcowy, trwa bodajże 4 dni. Jest to prawo karne, prawo cywilne, prawo administracyjne, etyka zawodowa i umowy.
Takie cztery bloki, czyli takie główne cztery filary, na których opiera się w ogóle prawo, mam wrażenie, w Polsce, tak? Te karne, cywilne, administracyjne i gospodarcze, tutaj głównie umowy w obrocie gospodarczym. I te egzaminy zdajemy przez cały dzień. To polega na tym, że trzeba napisać taką pracę, zazwyczaj, nie wiem, pozew, apelację, już taką prawdziwą i naprawdę na takim bardzo wysokim poziomie. Mam wrażenie, że w pracy zawodowej, takiej dnia codziennego, sądy więcej wybaczyłyby jakichś takich, no nie chcę nazwać omyłek, ale tak każdy prawnik ma takie swoje naleciałości, tam wpisuje jakieś takie rzeczy w pozwie, które być może na przykład są niepotrzebne, albo na przykład nie wpisuje czegoś, co byłoby potrzebne, choć nie jest obligatoryjne, ale dobrze by było widziane, żeby było. Tak w życiu codziennym takie rzeczy, że tak powiem, w sądzie przechodzą. Takie, no nie chcę nazwać tego pomyłkami, ale takie drobiazgi, jakieś takie właśnie naleciałości danego prawnika, one w sądzie przechodzą. Natomiast na egzaminie końcowym nie. Ta aplikacja, to ja mam wrażenie, że ona musi być najpiękniejszym dziełem spod prawniczego pióra. Ten egzamin jest bardzo trudny, tak jak mówię, trwa 4 dni. Każdego dnia przez 8 godzin masz prawo korzystać z materiałów, jakie Ci się tylko zamarzą, więc aplikanci, zdając ten egzamin końcowy, przyjeżdżają na te egzaminy z takimi walizami, jak na urlop się jedzie, tak, na kółkach, po dwie walizy każdy. Tam są wpychane kodeksy, komentarze, orzecznictwo, naprawdę tam można przynieść, co się chce, no oprócz może jeszcze jakiejś osoby <laughs> do pomocy w walizce, ale materiały naprawdę można przynieść, jakie się chce, bo i tak nie wszyscy zdadzą, mając dostęp do tych materiałów, niestety. Albo istety, no bo jak ktoś się nie nadaje, ktoś nie umie, no to może nie powinien zdać, no to już jakby filozofia, jaka jest, no to już każdy sobie tutaj może swoje stanowisko przytoczyć. Więc te egzaminy są bardzo trudne i takie satysfakcjonujące jest to, jak się je zda, bo to jest naprawdę wysiłek fizyczny. No jakby to było wczoraj, jak pamiętam, jak organizacyjnie to wszystko sobie układałam, bo to jest tak, że jak się wróci z jednego dnia egzaminu, tak jak mówiłam, on trwa 4 dni, więc 8 godzin każdego dnia praktycznie, więc jak się wróci danego dnia z tego egzaminu, to już nie ma czasu na naukę na następny dzień, to już jest za późno. Musi być już przygotowana torba z rzeczami na następny dzień, żeby móc tylko po prostu się przespać, wstać, dojechać i znowu pisać przez 8 godzin. I tak właśnie, jak mówię, przez 4 dni. To jest bardzo wyczerpujący egzamin. No, mam bardzo dużą satysfakcję, że go zdałam. Za moich czasów w mojej komisji zdało 40 chyba procent, chyba nawet niecałe 40% zdało ten egzamin, więc no tym bardziej odczuwam pewną takie no tutaj szczęście i taka właśnie tą satysfakcję, że dałam radę, no super, super. No ale w każdym razie tak to wygląda. Do brzegu, czyli studia pięcioletnie i później egzamin wstępny na aplikację, aplikacja trzyletnia, egzamin końcowy, ślubowanie i możemy rozpocząć wykonywanie zawodu adwokata, radcy prawnego, notariusza, komornika, prokuratora, sędziego. Oczywiście przez czas trwania tej aplikacji my już ten zawód wykonujemy. To nie jest tak, że kończymy i dopiero wtedy tutaj wchodzimy w życie, bo aplikacja w odróżnieniu, moim zdaniem, przynajmniej za moich czasów od studiów, właśnie tym się różni, że na aplikacji to nie jest raczej pisanie, tylko praktyki w sądach, już takie rozpatrywanie konkretnych spraw. Nie, to nie jest nauka, właściwie to właśnie jest pisanie, bo na studiach to się uczymy tam artykułów, paragrafów, przepisów prawa, a tu na aplikacji to już przecież my wszyscy je znamy, więc my konkretną sprawą się zajmujemy. My myślimy, jakie były drogi wyjścia w danym przykładzie, w danym kazusie, jak to się tutaj mówi. Więc tutaj jest praktyka, praktyka i jeszcze raz praktyka na aplikacji. I to jest naprawdę, myślę, że to jest w ogóle bez porównania poziom ze studiami. I taka aplikacja, myślę, że całkiem dobrze przygotowuje do wykonywania zawodu. No, szczególnie oczywiście jak ktoś w trakcie tej aplikacji, bo może już jako prawnik występować w sądzie i reprezentować swojego patrona, a właściwie klientów na przykład swojego patrona. Bo tutaj też jeszcze warto wspomnieć, że większość tych aplikacji odbywa się pod okiem patrona, czyli patron ma sprawować pieczę, no właśnie patronować temu, czy ten młody człowiek dobrze przygotowuje się do wykonywania w przyszłości już samodzielnie zawodu. Więc każdy z nas ma swojego patrona. I to by było o tyle, co chciałam Wam powiedzieć o tej ścieżce do zawodu adwokata, ale też przy okazji tych innych zawodów napomknęłam. Jest to bardzo ciekawa ścieżka. No, jestem ciekawa, ile z osób, które oglądają ten filmik, jest w trakcie odbywania tej ścieżki i jak to teraz wygląda za, że tak powiem, ich czasów, jak oni widzą te studia. Może te studia już są takie ciekawiej prowadzone niż za moich czasów. Jestem ciekawa, jakie mają doświadczenia z aplikacji, czy ta nadal jest tak samo wymagająca. Wydaje mi się, że tak. No ale jestem tutaj ciekawa Waszych przemyśleń, więc z przyjemnością się z nimi zapoznam. A tych osób, których prawo tylko interesuje, a nie wiążą z nią żadnej kariery zawodowej, to mam nadzieję, że pokazałam, jak ta droga jest no, kręta, wyboista, ale jakże satysfakcjonująca na końcu. Zachęcam do Subskrybowania, zachęcam do kliknięcia łapki w górę, być może do kliknięcia, żeby powiadomienia przychodziły do Państwa o nowych filmikach. No i do zobaczenia w kolejnym filmie.